Dzień dobry. W tym filmiku przedstawimy zjawisko załamania światła wywodzące się z załamania fali, czyli zmiany kierunku rozchodzenia się fali podczas przejścia z jednego ośrodka do drugiego. A jak wiemy z poprzednich lekcji fizyki, światło to fala. Przechodząc do projektu, załamanie światła jest przyczyną powstawania wielu złudzeń optycznych. Jedną ze złudzeń jest słomka w szklance z wodą, która wydaje się być złamana. Dlatego poproszę teraz o szklankę z wodą. Ups, ale nie z taką wodą! O, od razu lepiej. Jak możemy dostrzec, słomka w granicy kończąca się z wodą wydaje się być, yy, no tutaj, a tutaj no złamana wydaje się być, jak widzimy. Yy, to zjawisko nazywa się właśnie załamaniem z światła. A Tomek wytłumaczy nam resztę tego zjawiska.
Mamy przedstawiony eksperyment, który pokazuje załamanie się światła w wodzie. Yy, I dlaczego się to dzieje? Ponieważ w powietrzu światło porusza się szybciej, a w wodzie porusza się ono wolniej. Zmiana prędkości powoduje zmianę kierunku promienia na granicy ośrodków, zgodnie ze prawem Snelliusa. Prawo Snelliusa jest to wzór, który pokazuje nam N jeden sinus zero jeden równa się N dwa sinus zero dwa. Efekt złamanej słomki jest to ze względu na promienie światła odbijające się od zanurzonej części słomki przechodzą z powietrza do wody, z wody do powietrza. Na granicy powierzchnia wody światło załamuje się na zewnątrz, czyli oddala od normalnej prostopadłej do powierzchni. Nasze oko interpretuje te promienie tak, jakby biegły po liniach prostych. W rezultacie widzi e, obraz pozorny części słomki wyżej niż jest w rzeczywistości. Podsumowanie. Efekt złamanej słomki to wynik zmiany prędkości światła między powietrzem a wodą, załamania opisującego prawo Snelliusa, tworzenie pozornego obrazu w innym miejscu niż faktyczna pozycja przedmiotu i jest to jedna z najprostszych obserwacji w codziennym życiu, dlatego że no, używamy słomki oraz wody na co dzień tak naprawdę, więc widzimy yy, najprostszą sytuację, która pokazuje nam załamanie promieni światła w wodzie i w powietrzu.